Życie księżniczki Małgorzaty w momencie, gdy jej siostra została następczynią tronu, uległo zmianie. Choć cieszyła się znacznie większą swobodą, to zawsze czuła się tą drugą. Małgorzata była swego rodzaju kolorowym ptakiem, nie stroniącym od mężczyzn i używek, który niejednokrotnie przysporzył brytyjskiej koronie problemów. Ojciec księżniczek Jerzy szósty mówił o córkach, iż Małgorzata jest jego radością, a Elżbieta dumą. dziewiątego września tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku zakupił u Cartiera za dziewiętnaście funtów broszkę przedstawiającą terakotową doniczkę, w której umieszczono kwiaty i, i podarował ją ośmioletniej wówczas Małgorzacie. Donica została ozdobiona brązową emalią, kwiaty powstały w rzeźbionym cytrynie, granacie, perydocie i różowym turmalinie, a zaakcentowano je diamentami. W latach sześćdziesiątych księżniczka Małgorzata była prawdziwą ikoną. Inspirowała projektantów, przyciągała uwagę mediów, olśniewała urodą. Kobiety w Zjednoczonym Królestwie marzyłyby być jak ona. Pod nieco powierzchownym szczęściem kryła się jednak głęboka samotność, niespełnienie i walka z własnymi demonami. Widoczna na zdjęciu za mną broszka była prezentem z okazji dwudziestych pierwszych urodzin księżniczki, które obchodziła wraz z rodziną w królewskiej posiadłości Balmoral. Według relacji Małgorzata urodzinowy poranek miała spędzić na czytaniu telegramów, następnie odpakowała prezenty, a popołudnie spędziła z ojcem i księciem Filipem na pikniku w pałacowym parku. Broszka stworzona w pracowni Collingwooda zawiera monogram księżniczki umieszczony pod koroną oraz diamenty o szlifie brylantowym współczesnym. Jej wysokość to zaledwie dwa przecinek sześć centymetra. Małgorzata rzadko nosiła ją na odzieży, często jednak wpinała w uzupełniające kostium akcesoria, jak na przykład torebki, kapelusze czy turbany. Księżniczka pomimo tego, iż mogła wybierać wśród wielu diademów należących do korony, a także tych prywatnych otrzymanych między innymi po śmierci swojej babki królowej Marii, przed swoim ślubem zdecydowała się na zakup diademu stworzonego w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku przez dworskiego jubilera Garrarda dla Lady Poltimore, żony dru-, drugiego barona Poltimore i skarbnika na dworze królowej Wiktorii w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt dwa do tysiąc osiemset siedemdziesiąt cztery. Diadem ten, podobnie jak wiele klejnotów z epoki, mógł być noszony również jako naszyjnik i jedenaście broszek, co czyniło go niezwykle uniwersalnym klejnotem. Został zaprojektowany w formie modnych wówczas zwojów. Na aukcji pojawił się dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. Jego cena wynosiła pięć i pół tysiąca funtów i tyle zapłaciła za niego księżniczka Małgorzata, dzięki której zyskał sławę. W lutym tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku królowa matka ogłosiła zaręczyny księżniczki z Antonim Armstrongiem Jonesem. E, Małgorzata nosiła diadem jako naszyjnik na przyjęciach powiązanych z zaręczynami.
Sam diadem założyła po raz pierwszy na swój ślub, który odbył się w opactwie westminsterskim szóstego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. Ślub ten był pierwszym w rodzinie Windsorów, który emitowała telewizja. Po ceremonii królowa Elżbieta druga nadała mężowi Małgorzaty tytuł Lorda Snowdon. Ona sama zyskała wówczas tytuł hrabiny. Małżeństwo, pomimo tego, iż para miała dwójkę dzieci, nie należało do udanych. Lord Snowdon miał tendencję do romansów i to nie tylko z kobietami. Małgorzata zresztą nie pozostawała mu dłużna. Do rozwodu pary doszło w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. Przez resztę życia elementy diademu towarzyszyły jej niezwykle często podczas różnego rodzaju wyjść. Klejnot był także świadkiem ogromnego skandalu, jaki księżniczka wywołała, pozując w nim swojemu mężowi w wannie. Samo zdjęcie, co prawda, ukazało się dopiero cztery lata po śmierci Małgorzaty, ale bardzo szybko przeniknęło do świadomości społeczeństwa. Księżniczka Małgorzata zmarła w dwa tysiące pierwszym roku w wieku zaledwie siedemdziesięciu dwóch lat w wyniku kolejnego z serii wylewów, które stopniowo odbierały jej wzrok oraz zdolność poruszania się. Pięć lat później w domu aukcyjnym Christie's odbyła się aukcja, na której sprzedano wiele z pięknych przedmiotów do niej należących. Wśród nich był słynny diadem Poltimore, który osiągnął na aukcji cenę przeszło dziewięciuset tysięcy funtów. Kwota uzyskana z licytacji majątku księżniczki miała pokryć podatek od dziedziczenia. Na tej samej aukcji pojawiła się także bardzo prosta bransoletka należąca wcześniej do carycy Marii Fiodorownej. Nie minęło sporo czasu od śmierci cesarzowej, gdy wielka księżna Ksenia Aleksandrowna zdecydowała się na sprzedaż biżuterii należącej do matki. Wiadomo, że brytyjska królowa Maria osobiście wybrała i kupiła kilka elementów z pudełka z biżuterią, w którym znajdowało się co najmniej siedemdziesiąt sześć broszek, bransolet i pierścionków należących do Marii Fiodorownej. Widoczna za mną bransoletka wysadzana diamentami, perłami, rubinami i szafirami została zakupiona za dwieście funtów przez króla Jerzego piątego i była bożonarodzeniowym prezentem dla królowej Marii. Po śmierci królowej przeszła na własność księżniczki Małgorzaty i choć księżniczka mogła przebierać w biżuterii, bardzo często nosiła właśnie tę bransoletkę, szczególnie w latach młodości. Podobnie jak wspomniane przeze mnie przedmioty, również i ta bransoletka trafiła na aukcję domu Christie's. Zachęcam do obserwowania kanału.